No ciąg dalszy. Temat cylindry S7. Po honowaniu. Da się. Minimalnie tutaj widać tą wargę górną, ale jest to gładź. Minimalnie jest przehonowany środek, żeby było to, powiem szczerze, zrobione. Tu solidnie kolejny. No, w najgorszym stanie są gładzie tego cylindra, ale to będzie, bo rysy wzdłużnych nie ma. Tutaj widać wżer, ale to jest naturalny, to nie jest, to jest po prostu bubel produkcyjny, który się pojawił. Niemniej jednak jest to dość, może ktoś powiedzieć, że dalej, ale ze strony praktycznej powiem tak. Na tym odcinku, tutaj jest w tym miejscu górny pierścień chromoniklowy, więc ta kompresja mimo wszystko to zajdzie, to się zatrze i będzie. Można to wykorzystać. Można kupić podróbkę, gwarantuję 2 lata i nie wytrzyma. Więc w tym momencie da się, da się. I naprawdę to wygląda całkiem fajnie. <clears throat> Minimalnie ściągnąć, jak najmniej, chyba że ktoś ma na pierwszy szlif pierścieni, więc można się pokusić faktycznie i tłok, pokusić się o wgłębne, solidne, równomiernie przehonowanie. A jeśli nie mamy, tylko mamy standardowe, nominalne, ściągnąć i w tym powiem szczerze, ta warga, ja już tu mówiłem, to jest kwestia tylko tyle, że to nie ma wpływu na pracę. To ma tylko wpływ w większości na to, żeby włożyć większy rozmiar ewentualnie pierścienia. To nie jest kakafonia, to nie jest druciarstwo. Tak mówię i to się da. Reszta to jest najważniejsza tutaj. Mając standardowe nominały. No tu się wyprowadziło, tu też była ta warga, tu też była warga. Warto ją ściągnąć, a przede wszystkim na co jeszcze zwracam uwagę, żeby tego rantu tutaj nie było. Po założeniu ta komora sprężania się zmniejszy, on siądzie więcej czy mniej i ten chromonikiel będzie tutaj uderzał o tą część, tą górną część tego cylindra, czy to tulei, czy czegokolwiek. Tu warto wziąć to, zafazować skrobakiem, czymkolwiek, papierem i tak dalej, żeby on nie był. Czy to będzie równe w stosunku do reszty średnicy tego cylindra tulei, nie ma znaczenia, bo tłok w tym miejscu przed pierścieniami w górnej części denka, on i tak ma mniejszą średnicę niż tą dalszą w prowadzeniu. Tym się chciałem podzielić. Da się, da się, naprawdę da się, trzeba chcieć, ale to kwestia czasu. Próbujmy, dzielmy się, jeszcze raz powtarzam.
Oczekuję różnych informacji, jak wy to robicie, czy to warto, czy nie warto. Najłatwiej wziąć, wymienić, wyrzucić i tak dalej. Ale czy się sprawdza? A twierdzę dalej, że to się będzie sprawdzać. I się da. I się da. Choć brudna praca, żeliwo faktycznie smrodzi, gryzie, podnosi i nie tylko, naprawdę, ale to się czuje, a później jest satysfakcja. Tym się chciałem podzielić, że się da. I to będzie służyć na lata. Natomiast wybór ma każdy. Niczego nie neguję i niczego nie zalecam. Tylko mówię, że się da. Pozdrawiam. Zapraszam do subskrypcji kanału. Będą filmy. Dzielcie się uwagami, spostrzeżeniami. No i pozdrawiam.